أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المؤمنون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Drodzy bracia i siostry, tematem dzisiejszej chutby jest namaz, modlitwa. Odprawiajcie modlitwy, płaćcie podatek, czcijcie wraz z oddającymi cześć. Po kalimatu shahada pierwsze miejsce wśród aktów czci nakazanych przez islam zajmuje modlitwa. Namaz jest specjalną ibadą składającą się z określonych ruchów i recytacji modlitw, które zaczynają się od powiedzenia takbiru i kończą słowami pozdrowienia Assalamu alaikum wa rahmatullah. Z modlitwą mamy do czynienia wtedy, gdy sługa staje przed Allahem z głębokim szacunkiem, miłością i, i czcią, szczerze się modli i dziękuje Mu. Dziękczynienie Panu za udzielone nam błogosławieństwa jest naszym zdań, zadaniem jako muzułmanów i ludzi. Wdzięczność za każde dobro dokonuje się na swój sposób. Innymi słowy, dziękowanie za wszystkie możliwości i dobra, jakie otrzymywaliśmy w sensie materialnym i duchowym, powinno dokonywać się ze wspominaniem Allaha. Nasze ciało, umysł, zdolność mówienia, nasze zdrowie są najcenniejszymi, najcenniejszym błogosławieństwem, jakie otrzymaliśmy. Tak więc modlitwa, będąca spełnianym fizycznym aktem czci, jest wykonywana po to, aby podziękować za to wszystko Allahowi. Święty Koran mówi, że na przestrzeni dziejów wszyscy prorocy nakazywali swoim wspólnotom wykonywanie modlitw. Oczywiście modlitwa każdego społeczeństwa ma inne cechy. Modlitwa muzułmanina, jak nauczał i pokazywał prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wykonana jest pięć razy dziennie w pozycji skierowanej w stronę Kaby. Koncentrując się na akcie czci w ogólnym porywie ciała, umysłu i serca, człowiek czuje, że modlitwa obejmuje go we wszystkich aspektach. W pozycji qiyam wierzący pojawia się przed Allahem w ruku.
przed Allahem. W ruku oddaje cześć tylko Jemu, wykonując pokłon na ziemi, jest najbardziej Jego, najbliżej Jego i wyraża Mu swoje posłuszeństwo. Modlitwa jest filarem islamu, systemem ochrony przed złem, zadośćuczynieniem za grzechy, najważniejszym, najważniejszym aktem czci, za który człowiek przede wszystkim odpowie w przyszłym życiu. Modlitwa w wyznaczonym czasie, wykonana z szacunkiem i dokładnie, często jest wymawiana w Koranie, jak znak rozpoznawczy muzułmanów. Prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalegał, aby modlitwę odprawiać w meczecie we wspólnocie, ponieważ to sprzyja poznawaniu się jedności, braterstwu i solidarności między muzułmanami. To, co musi zrobić muzułmanin według inspiracji i rad wysłannika Allaha sallallahu alaihi wasallam, to przejawiać oddanie w modlitwie. W ten sposób osoba, wyłączając się z burzliwych wydarzeń w życiu, pięć razy dziennie będzie wspominać Allaha Najwyższego, wyrażając Mu swój szacunek i przywiązanie. Sługa z oddaniem zwracający się w modlitwie do swego Pana oczyści się, uspokoi, odnajduje pok- odnajdzie pokój i błogość, błogość w wiecznym życiu. Człowiek, który, który w celu modlitwy wykonuje wudu lub jest, jeśli jest to konieczne, ghusl, oczyszcza się z brudu fizycznego i duchowego. Porządkuje siebie i swoje ubranie. Do modlitwy musi założyć czystą odzież i zakryć aurę. Potem kieruje twarz w stronę Kaby, która jest domem Allaha, i zwraca swoje serce do Pana. Muzułmanie z całego świata ustawia, ustawiają się w jednym kierunku i spotykają się w błogosławionym i wspaniałym skupieniu. Pięciokrotna modlitwa jest dla muzułmanina powinnością nakazaną przez Allaha, której nie można odmówić. Obowiązkowe modlitwy poranne, południowe, popołudniowe, wieczorne i nocne składają się z różnej liczby rak'atów, czyli których część, krótkich części. Jednocześnie są modlitwy sunny, które prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam wprowadził w życie i wykonywał jako przykład dla wierzących, a także modlitwy nafl odmawiane kiedy chcemy.
Wierzący, który jest gotowy do modlitwy i wie, jaką modlitwę bierze wykonać, będzie wykonać, najpierw wyraża swoją intencję, a następnie podnosi ręce i wypowiada takbir, mówiąc Allahu Akbar. Allah jest najwyższy. Przystępuje do modlitwy ze świadomością istnienia Allaha, Jego jedyności, potęgi i tego, że nie można czcić żadnej innej istoty poza Nim. Z chwilą rozpoczę- rozpoczęcia namazu nie wolno rozmawiać. Po wykonaniu takbiru i ułożeniu rąk wierzący staje przed Allahem w pozycji qiyam. Na początku recytuje modlitwę, modlitwę Subhanak Allahumma, potem surę Fatiha, której treść jest modlitwą i wyraża posłuszeństwo Allahowi Wszechmogącemu. Następnie wymawia Amin i recytuje znaną mu surę lub ajat z Koranu. Po qiyamie i wypowiedzeniu takbiru przechodzi do pozycji ruku, w której sługa pochyla się i wykonuje pokłon, wyrażając bezradność wobec wielkości i mocy Allaha. W tej pozycji co najmniej trzy razy wypowiada Subhan Rabbiyal Azim. Wszelka chwała należy, należna jest memu najpotężniejszemu Panu. Wyprostowując się, mówi Sami'a Allahu liman hamida. Wszechmogący słyszy tego, kto go wychwala. I wyraża wdzięczność słowami Rabbana wa lakal hamd, Boże nasz, Tobie składamy podziękowanie. Następnie wymawia Allahu Akbar i przechodzi do skłonu do ziemi, sajda. Sajdę wykonuje się poprzez ułożenie dłoni, twarzy, kolan i stóp na podłodze, dotykając czołem i nosem do podłoża, opuszczając głowę w dół. Osoba, która wykonuje dwa skłony na ziemi, do ziemi w jednym rakacie, w każdym z nich mówi przynajmniej trzy razy Subhan Rabbiyal A'la. Chwała memu Panu Najwyższemu. Między skłonami należy przez pewien czas posiedzieć. Każda część modlitwy wykonywana w takiej kolejności nazywana jest rakaatem. Po wykonaniu rakaatów na zakończenie modlitwy przez jakiś czas siedzimy i czytamy różne modlitwy. Podczas ostatniego siedzenia, nazywanego Qa'datul Akhira, siedzenie zakończającego, Recytowane są modlitwy At-Tahiyat, Allahumma salli, Allahumma barik oraz Rabbana. Po wyrecytowaniu tych dua przechylamy głowę na prawo, kierując wzrok na prawe ramię i mówimy Assalamu alaikum wa rahmatullah, pokój i błogosławieństwo z wami. Następnie wykonujemy tę samą czynność w lewą stronę, kończąc namaz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam symbolizuje życzenie pokoju i pomyślności aniołom znajdującym się po prawej i lewej stronie wierzącego ludziom. Wszechświatowi, tak jak człowiek, który opuścił ten świat podczas modlitwy, ponownie wrócił na ziemię. Zaniechanie, przerwanie lub odkładanie modlitwy z powodów takich jak lenistwo, zaniedbanie lub brak koncentracji nie jest zachowaniem godnym muzułmanina. Modlitwa stanowi przecież jedną z najbardziej podstawowych zasad islamu i najwyraźniejszą okazę, oznakę kultu. Ala inna ahsan al-kalam wa ablagha an-nizam كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.